Hej, cześć, witajcie z tej strony Oes, witam was w nowej serii let's playowej na tym właśnie kanale. I tak, dzisiaj zaczynam nową serię, a mianowicie let's playa z Mega Man jeden. I tak, Mega Man, czyli dosyć jeden z, no tak jakby klasyków na N E S-a. Choć nie jest tak bardzo klasyczny jak dwójka, ale cóż, dalej to taki jakby klasyk. I tak. Ehm, postanowiłem, że nagram Megamana, bo jak zaczęliśmy już na N E S-ie, to niech też coś nagramy z N E S-a. Już od razu to mówię, że seria nie będzie zbyt długa, tak raptem trzy cztery odcinki będzie miała. Więc trochę mniej od y, Super Mario Bros. trzy, które miało ze piętnaście odcinków. A to dlatego, że też będzie krótsza, bo mam jakby większego skilla w tej grze. E, I też e, przez całą serię będą też te, że najpierw nagrywam let's play, a później głos, więc tak. E, więc tak, Mega Man, e, czyli ten, co gramy. E, jest to dosyć, jest to taki platformowy shooter, czyli że, czyli że strzelamy i też platformujemy, tam skaczemy i w ogóle. E, I tak, jak widzieliście też na początku, było tam do wyboru e, tam jakiś robot master. I co to konkretnie było? Otóż była to plansza, w której możemy wybrać najpierw, co będzie pierwsze. Jaki robot master będzie pierwszy, bo Mega Man jeden jest mniej liniowy, taki mało liniowy, bo możemy e, przejść w dowolnej, w do, dowolnie przejść Mega Mana. E, I tak, ale też no wybór ma niestety znaczenie. Albo stety, że na przykład jeżeli weźmiemy Gutsmana, którego wziąłem, to broń Gutsmana pokonuje dobrze Catmana, którego pokona właśnie później, do którego zaraz przejdziemy. I to tak działa. I w ogóle Mega Man nie jest taki liniowy. No poza końcówką, gdzie tam już działa tak liniowo. Choć to na szczęście końcówka tylko, więc raptem cztery poziomy mamy. I tak, gra też zbyt długa nie jest. Choć najpierw możemy się też trochę namęczyć z tymi, no, przechodzeniem. E, tak trochę z kilka godzin. E, I tak, co by jeszcze bym mógł powiedzieć? E, więc teraz idziemy do Gutsmana. A, i postanowiłem, że ograniczę ten save state, bo nie, y, pięć save state'ów na odcinek To już będzie limit. Nie będę tego przestrzegał. Postaram się bynajmniej. I tak, jak widzicie, pokonuję właśnie Cutmana, niestety zginąłem. Spoiler. E, I tak. E, właśnie, e, i, jego, i to jest dobry Robot Master na sam początek, choć jest jeszcze Bombman, którego możemy pokonać. E, tam, tylko unikając jego bomb. Ale Gatman to też dobry wybór na sam początek, bo ma te też nie, te, te nieszczęsne platformy, E, przez które można zginąć, a jakiś nie zginąłem. Wow. E, a już sobie zrobiłem na wszelki wypadek save state'a. Dobra. E, no i tam właśnie te save state'y będę robił tak przy bossach, tak na początku poziomu, tam na końcu. No wiecie. E, I tak. Pokonanie e, Gatmana jest dosyć, no, niezbyt problematyczne. I cóż, e, tam właśnie widzicie tą dalej tą walkę i to się zakończy oczywiście zwycięstwem. Więc jak chcecie, to możecie obejrzeć. A to w sumie już sobie się kończy. I tak, i jak e, go zabijemy, to dostajemy ten no, e, broń jego, którą możemy dobrze wykorzystać. E, możemy dobrze wykorzystać przeciwko Cutmana, bo, na, bo kamień, czyli Cutman, który rzuca tymi kamieniami, e, potrafi dobrze pokonać Cutmana, czyli takie nożyce. Czyli jak papier, kamień, nożyce. Tylko, że tylko, że ten no, broń Cutmana, czyli takie nożyce, bije elektryczność, tak. I no i widzę te skały, które, którymi można rzucać za pomocą tego no, broni Gatmana. A i zapomniałem też powiedzieć, że w tej grze występują punkty i chyba w większości części Megamana nie występowały. I tak. I w sumie poziom Cutmana jest dosyć charakterystyczny. Taka nawet bardzo ładna stylistyka i muzyka fajna. To jest raczej e, tradycja Megamanów, że zawsze ma dobrą muzykę, choć, nie, choć na, nawet kiedy gra będzie zła. Więc widać, że, na, e, że grę ratuje chociaż soundtrack. I tak, i tutaj mamy te mm, niefajne, y, te, te takie y, rzeczy, albo tam działka, które strzelają w nas, gdy, y, gdy są otwarte i przez to można je łatwo zaatakować. Nie występują tylko w poziomie Cutmana, tam chyba, o ile nie mylę się, to w poziomie Bombmana też występują. E, I tak, e, co jeszcze bym mógł powiedzieć?
Jeżeli chodzi o fabułę, to głównym złym jest doktor Wily, czyli antagonista serii, który jest, który był na początku, e, który był właśnie w tej pierwszej grze Mena, Megamana i on właśnie tam chce zawładnąć światem i Mega Man chce go pokonać. I mamy też, e, kil-, i mamy też poza tymi broniami Robotmasterów, mamy też zwykłego, e, blastera, o ile się nie mylę. Choć pewnie się mylę, e, z nazwą broni, która tam wystrzeliwuje takimi żółtymi kulkami, e, i pomaga on, e, w zabiciu. E, taka to jest tradycyjna broń, możemy nawet ją przejść w tą grę, ale będzie to trochę trudno. Niestety. E, no i tak, e, tutaj też są takie różne takie rzeczy, które po czas, po czasem są dosyć, e, trudne. Czyli to takie jakby zębatki, które trzeba trochę wywalić. E, wywalić szału, żeby je pokonać. Ale tutaj właśnie są, jest trochę tych skał, które można zawsze rzucić. No i widzimy, na jednego strzała jest. E, I propos Megamana, to Mega Man jeden miał być też jedyną częścią serii, ale złożyło się przez przypadek, jak wszystko na tym świecie, że seria będzie tam trwa, że seria będzie nieco dłuższa. I dosłownie wyszła dłuższa, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, o ile się nie mylę, wyszedł Mega Man dwa, który, y, bardziej się sprzedał, choć nie planował tego Capcom, czyli główny wydawca Megamana, e, bo tam dał światełko jakiemuś oddziałowi i, i tak się udało. No i wyszedł Mega Man dwa, który okazał się sukcesem, Mega Man trzy też. No i tak mniej więcej, mm, no, narodziło się tasiemcowacie tej serii, bo no Mega Man jest dosyć tasiemcowaty, bo mamy na przykład sześć, czy, yy, znaczy jedenaście części głównej, sześć części X, tam parę też tam R P G-ów i wiele, wiele spin-offów. I to jest bardzo tradycyjne, jest ten Mega Man bardzo tasiemcowaty, ale w sumie przynajmniej większość gier z Megamana nie jest aż tak zła. Przynajmniej większość, bo na przykład X sześć jest słabe z tego co wiem. I też jak, e, tego nie zauwa-, tego zapomniałem powiedzieć, ale te żółte to są apteczki, które pomagają nam się zregenerować. Bo w sumie to jest platformowy shooter, czyli strzelamy, więc trzeba się zregenerować.
Też znajdują się kolce. Jak wejdziemy na te kolce, to od razu giniemy w Mega Manie pierwszym, a na przykład w innych częściach Megamana e, udaje nam się przeżyć. Taka ciekawostka. E, I też tutaj znajdują się takie niefajne takie jumpery, chyba dobrze to wymawiam, albo pewnie źle, e, przez które, e, które zabierają nam jedną trzecią paska zdrowia. E, I jest to dosyć problematyczne. I też tak widzimy też takie na początku korytarze, które nie były w poprzednich częściach, więc widać, że większość rzeczy w jedynki nie występuje później w dwójce, znaczy w innych częściach. No i znowu zginąłem, jak widzicie. Szkoda tylko, że za punkty nie dostajemy żadnego bonusa, na przykład życia dodatkowego. Yy, a to by się przydało, naprawdę to by się przydało. Ja naprawdę są problemy z tymi tam e, rzeczami, które są usadowione na górze, bo przez to trochę trudno, trudno w to trafić, naprawdę trudno. No i teraz walka z Cutmanem. E, jak się ma broń Gutsmana, to jest bardzo łatwo go pokonać, naprawdę. O, my na kilka strzały można go pokonać. I dostajemy jego broń, która jest bardzo przydatna przeciwko Elecmanowi. Czyli, że nożyce biją elektryczność. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, skąd, nie wiem skąd to się wzięło, ale chyba chodzi o przecinanie tego, no, drutów elektrycznych. No. I teraz bierzemy Elecmana. I za ile do, i też tutaj widzimy, ile punktów można zebrać, jak go się pokona. I też te, ten, ten no, broń Cutmana bardzo się przydaje tutaj na te takie jakby pluskwy. Przez co możemy je łatwo pokonać. Choć niełatwo też można. No. Możemy pokonać i już. Ziup. I ten poziom, i szczerze, poziom Elecmana jest dosyć ważny. Nie dlatego, że postać Elecmana jest, nie wiem, jakoś wielce ważna dla fabuły. Choć praktycznie Mega Man jeden nie ma aż tak wielce skomplikowanej fabuły. Ale jest tutaj pewna znajdźka. I ta znajdźka przyda się nam do przejścia całego Megamana. Tak. Dlatego potrzebne jest nam przejście najpierw tego, no, Gutsmana, żeby przejść tutaj też do Elecmana, ale to do tego zaraz przejdziemy. Też apteczka jest. E, I to ta, ta ważna broń przyda się nam później w e, następnym, następnym Robot Masterze, Icemanie. A to już dopiero zobaczycie w następnym odcinku. Tam jeszcze nie chcę spoilerować, choć pewnie ci, którzy grali w Megamana jeden, e, to pewnie wiedzą, do czego to się przyda i też w Wild to się przydaje. Naprawdę, to się, to się tam przydaje. Ale raczej wszystkie bronie są potrzebne w Wild Stage.
Ech, no i tak, tutaj też można często zginąć przez te różne tam, e, te zielone rzeczy. Znaczy tam roboty, nazywajmy rzeczy po imieniu. E, no i teraz trzeba dobrze wyce- wycelować. A, niestety nie udało się za pierwszym razem. No, mówi się trudno. E, no i to jeszcze... Hmm. E, po, e, też broń Elecmana jest dosyć też no, bardzo skillowa i się przydaje w pokonaniu męki tej serii, czyli De, e, Yellow Devila, czy tam Yellow Devila, którego będziemy przechodzić tam już w ostatnich odcinkach. Naprawdę to jest dosyć trudny boss, ale na, na szczęście e, Lustro zna sposób na pokonanie jego, więc teraz już nie jest problemem. No i za trzecim razem nam się udało przejść. E, no i przechodzimy, przechodzimy po tych schodkach. Jej, tylko żeby się nie potknąć, tylko żeby się nie potknąć. I idziemy na górę. No i teraz dosłownie platformówka, bo musimy e, dobrze skakać, żeby nie trafić tam do tej dziury. A i też zapomniałem wspomnieć, że tu tutaj e, tam po czasie znajdują się takie jakby punkty zapisu. Na przykład o, może będzie punkt zapisu, ale kiedy wyzerujemy życia, to no, no niestety zaczynamy albo kontynuujemy, albo zaczynamy od początku. I tak, właśnie tutaj to przechodzę i tutaj znajduje się ten właśnie punkt zapisu. Tutaj możemy ten, no, e, jak zginiemy, to możemy tutaj zostać. No i też tutaj jest dosyć trudne, trudne, to te tutaj te niebieskie kule, które wysyłają elektryczne tam napięcie. I to elektryczne napięcie y, może nas porazić, jak wiadomo. No i nam się nie uda. No i cóż. Ogólnie też tam, jeżeli dobrze się przyjmie ten e, pierwszy let's play z Megamana, to może w następnym roku, bo mam jeszcze parę serii do, do zrobienia, wy jeszcze w tym roku. E, może nawet będzie dwójka albo trójka w następnym roku. O, i tutaj jest bardzo ta przydatna znajdźka. E, za tymi głazami, tak są głazy, znajduje się taka tam niebieska, tak w rzeczywistości broń i to jest Magnet Beam. E, no i właśnie pokażę, jak to działa w następnym odcinku Megamana, czyli w drugim. E, I ta, w ogóle to chyba, e, jeżeli też się dobrze spodoba, to będę robił, e, będę komentował po prostu Megamana tak, że najpierw nagrywam let's play, a później biorę się za tego, za robienie głosu, bo no, że Mega Man e, bardzo dobrze się robi, że najpierw nagrywa się let's play, a później przechodzimy do e, nagrywania głosu, bo szczerze Mega Man to gra, w której warto się skupić naprawdę, szczególnie w pierwszej, w pierwszej części.
E, I tak niestety tutaj też w pierwszym ra-, e, w pierwszy, e, w jeszcze w tym pierwszym odcinku wyzerowałem swoje życia. E, zaraz to zoba-, zaraz to zobaczycie, kiedy zginąłem tam od, e, porażenia prądem. Mhm. E, I musiałem zrobić cięcie, e, które trwa, e, i przejść, i przejście teraz na górę to trochę trwa, bez save state'ów to było trochę problematyczne. Ale o dziwo się nam uda, o dziwo mi się udało. To było dla was chwila, a dla mnie długa, długi czas. Oj, ten, ten jumper spadł. Tak już będziemy go nazywać, bo niestety nie pamiętam, jak on się nazywał w oryginale. E, I właśnie ten Elecmana pokonuje ten broń Catmana. W sumie raczej już to powiedziałem. Też leci na dwa strzały jak, e, b-, e, jak broń Catman na Catmana. E, no i zaraz tutaj będzie ten nieszczęsny moment, kiedy się przeszyb... O, tutaj był ten nieszczęsny moment, bo po jakiego grzyba tam wleciałem, jak tam było, e, pod napięciem. Tam. Przechodzimy dalej. Jej. I jeszcze tutaj to trzeba przejść, łopanie. Ale to, to w sumie raczej takie, tam takie jakby takie kory-, korytarzyki i to jest chyba, chyba jedyny tam moment w Mega Man, w tym Megamanie pierwszej zmiany, te kory-, koryka-, korytarzyki nie są wypełnione wrogami. O, i tutaj pojawił się Elecman. Razi nas prądem, ale my mamy Catmana i go pokonujemy i mamy bardzo stylową broń, czyli broń Elecmana. I cóż, e, zdobywamy punkty oczywiście i cóż, to raczej by było to już na tyle tego odcinka. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, możecie zostawić łapkę i subskrypcję, więc cóż, narcia.